Filip Bech w narożniku. Trzech zawodników Hutnika przed polem karnym. KKS w całości praktycznie we własnym polu karnym. Stara się tutaj nie zostawić zbyt wiele miejsca rywalowi. Dobre dośrodkowanie, strzał na bramkę i Hutnik prowadzi 1-0! Ależ ładnie dorzucona ta piłka w pole karne. Ależ przyjemnie się patrzyło na to, jak ona leci, idealnie tam strącona.
Numerem 11 Michał Borecki oraz zawodnik z numerem 15 Jakub Staszak.
Za niego Mączyński.
Ich miejsce na plac gry weszli odpowiednio zawodnik z numerem 8 Mateusz Mączyński.
I oprócz tego mamy jeszcze Nikodema Zawistowskiego, którego zastąpił Bartłomiej Putno i mamy bramkę też! Ajajajajaj, 2-0 dla Hutnika! Co się tutaj wydarzyło? Coś nieprawdopodobnego!